Na początek zróbmy małą sondę. Co studenci wiedzą na temat osób niewidomych? Czy wiesz, czym jest goalball?
Nie bardzo, ale myślę chyba, że to jest jakaś dziedzina sportowa, prawda?
Nie wiem, jakiś dźwięk czy piłka, coś mi się kojarzy, coś takiego.
O nie, niestety nie, ale może to coś związanego z koszykówką lub piłką nożną. Nie do końca tak, szczerze mówiąc, znam się na tym, więc pomożesz?
Puszczę wam krótki film, który zdradzi wam odpowiedź.
Nazywam się Paulina Frączek. Jestem reprezentantką Polski w goalball i mistrzynią Polski wraz z drużyną UKS Laski w 2020 i 2019 roku. Aktualnie jesteśmy w trakcie przygotowań do Mistrzostw Europy Dywizji B, które odbędą się w Finlandii od 31 maja do 7 czerwca, tam jesteśmy. Goalball pojawił się w moim życiu, jak jeszcze chodziłam do szkoły i w tym miejscu jest to dość popularna gra zespołowa. No i chciałam spróbować swoich sił i spodobało mi się. Lubię tą adrenalinę, kiedy walczy się o zwycięstwo, aby nie przepuścić żadnej bramki, żeby strzelić i wygrać z przeciwnikiem, więc myślę, że najbardziej nakręca mnie chęć zwycięstwa i zdobywania kolejnych medali. Goalball jest grą zespołową, w której w jednej drużynie jest trzech zawodników na boisku w danym momencie. Długość bramki to 9 metrów i zawodników zadaniem jest bronić tego obszaru oraz strzelać gola przeciwnikowi. Gra się piłką, która w środku wyposażona jest w dzwoneczki, ponieważ jest to sport dla osób niewidomych i słabowidzących. Wszyscy podczas meczu mają na oczach gogle, które są zasłonięte, też na meczach profesjonalnych są zasłaniane oczy plastrami, tak aby jak ktoś posiada jakieś resztki wzroku, to aby były równe szanse i aby nie podglądać, tylko skupiać się na innych zmysłach, zwłaszcza na zmyśle słuchu. Po maturze wybrałam studia w Lublinie na kierunku psychologia. Chciałam w życiu dorosłym być niezależna, znaleźć dobrą pracę, więc postanowiłam właśnie iść na studia. Lublin trochę przypadkowo, ktoś podpowiedział mi, że jest tam dobra psychologia, no ale to był bardzo owocny czas w moim życiu, 5 lat, jeden z lepszych lat. Nawiązałam mnóstwo nowych znajomości, przyjaźni, które do tej pory gdzieś rozwijam i utrzymuję. Ukończony przeze mnie kierunek to psychologia biznesu i przedsiębiorczości. Teraz w pracy zawodowej zajmuję się marketingiem rekrutacyjnym, gdzie wykorzystuję elementy Z psychologii biznesu, które zdobyłam podczas studiów. Myślę, że to jest bardzo ważne w doborze odpowiednich komunikatów reklamowych, w doborze odpowiedniego kanału dotarcia do kandydatów. No i jakby wykorzystuję różne elementy w codziennej pracy. Takim moim mottem życiowym jest to, że nasze ograniczenia są tylko w naszej głowie. I chyba jestem najlepszym przykładem tego, że nie ma rzeczy niemożliwych. Ja zajmuję się takimi kwestiami też graficznymi, kreacjami różnego rodzaju, mimo że mam wadę wzroku dużą. No więc nie ma rzeczy niemożliwych. Myślę, że to najlepsze motto, które mnie opisuje.
Przed wami kolejna zagadka. Może teraz pójdzie wam lepiej. Gotowi? Czy wiesz, czym jest tyfloinformatyka?
No, wydaje mi się, że to jest związane z informatyką. Tyflo to chyba jest powiązane ze wzrokiem. A może to jest sprzęt dla osób niewidomych.
Czy wiesz, czym jest tyfloinformatyka?
To jest jedna z gałęzi informatyki, ale dokładnie nie powiem. Nie wiem. Proszę o wskazówkę.
Tyfloinformatyka to dziedzina informatyki dostosowana do osób niewidomych. Nie zapominajmy, że osoby niewidome to również świetni sportowcy, artyści i tłumacze. Świetnym przykładem jest tutaj Dominik, absolwent studiów prawniczych z Lublina. Chcecie poznać jego historię? Zapraszam Was.
Dominik Szurgot. Skończyłem dwa kierunki, teraz przygotowuję się do obrony doktoratu z literaturoznawstwa, która będzie prawdopodobnie w okolicach 10 czerwca. Nigdy nie miałem wątpliwości odnośnie tego, że chcę studiować i najlepiej skończyć te studia z dobrym wynikiem. Także nie było też dla mnie problemem to, żeby nie poprzestawać na jednym kierunku. Motywowało mnie przede wszystkim to, że chciałem po prostu zwiększyć swoje szanse na rynku pracy. Po prostu chciałem mieć właśnie możliwość pracy i jej wyboru. No, jeżeli chodzi o pokonywanie tych ograniczeń, no to chyba najważniejsza jest wiara w siebie i to, żeby się nie zatrzymywać na tych ograniczeniach, tylko przede wszystkim skupiać się na tym, co można zrobić, żeby je zlikwidować albo zmniejszyć. Tutaj też bardzo ważna jest pomoc życzliwych ludzi, którzy będą nam pokazywać, że te ograniczenia nie są takie straszne, jak mogłyby się nam wydawać. Zawsze znajdowali się ludzie życzliwi, pomocni i tacy, którzy Wiedzieli, jak po prostu postępować z człowiekiem niewidomym, albo <laughs> jak z nim rozmawiać, albo też byli otwarci na takie osoby, czyli w tym wypadku na mnie. I myślę, że to jest bardzo ważne, żeby ta świadomość była jak największa wśród studentów widzących i gotowość do otwartość i gotowość do pomocy, a wtedy już cała reszta pójdzie dobrze. Naszym widzącym kolegom będzie zdecydowanie łatwiej. Obecnie zajmuję się przygotowaniami do obrony doktoratu, do sprawy doktorskiej i ta obrona prawdopodobnie będzie mniej więcej 10 czerwca i to będzie taki etap tej mojej, powiedzmy, na tej mojej drodze naukowej. Poza tym pracuję w tej chwili na stażu na stanowisku konsultanta do spraw dostępności cyfrowej. Poza tym motywuje mnie chęć pokazania, że ludzie niewidomi też potrafią robić różne rzeczy, że pomimo tych ograniczeń jesteśmy w stanie chociażby grać w szachy z widzącymi i to z powodzeniem, czy też właśnie studiować i mieć jakieś osiągnięcia naukowe. To są takie podstawowe motywacje, także właśnie też jeżeli wiem, że robię coś dla kogoś i dla swojego środowiska, to jest bardzo ważne. No, osobista satysfakcja też, wiadomo, że to jest bardzo istotne. A moją pasją taką pozanaukową są przede wszystkim książki i szachy. Najczęściej spotykam się z pytaniami po prostu o to, czy mi pomóc. To w różnych sytuacjach, czy to kiedy gdzieś idę sam, czy w jakichś innych też. Są oczywiście różne stereotypy związane na przykład z tym, że osoba niewidoma to też nie wiadomo, czy w pełni sprawna intelektualnie. Stereotyp jeszcze, z jakim się spotykam, to jest pytanie o to, o czynności takie życia codziennego, typu ubieranie się, mycie albo, nie wiem, przygotowywanie sobie jedzenia. Czy my to sami robimy, czy w wieku 30 lat jeszcze ktoś nam musi kanapki robić albo, nie wiem, pokazywać, co mamy założyć danego dnia przed wyjściem z domu.
Pomyślmy, czy nie warto byłoby zmieniać nasz świat na pełen akceptacji i dostępny dla wszystkich?